Nie da się stać, nie da się żyć.
Jest ryba, no.
Zgłupieli łowią, nie wiem, piętnastą, dwudziestą rybę. Kto to holuje? Weź, oddaj to komuś, człowieku, no.
Nie, on od piątej nie złowił ryby, poczekaj.
Je. Pazerny na te ryby, zobacz, kurwa. I zaraz mu spadnie i chuj.
A wynik co? Mhm.
Spadnie, jakieś gówno jest.
<laughs> Nie, bez brania wzięła.
Ej, chodźcie, zrobimy filmik z browarem.
Gdzie jest podbierak?
Z tym. Nie da, nie bierzcie, bo to gówno jest, byle co. Markowi to wystarczy. Byle co złowi. <laughs> Wystarczy.
Ja mam.
Nic nie ma.
Jest ryba.
Ja.
Na razie jazie. No. Papa, chłop pierwszy raz w życiu rybę podbiera. Za krótko se ściągnął i nie wie co zrobić, no. <laughs>
Jak to padł?
To ja żartowałem, uspokój.
To my to
No.
No taki czterdzieści, no.
Tak, czterdzieści pięć, wiem, widzę.
Da, pięć dych ma jak nic, nie?
Nie, tam w życiu nie ma czterdzieści pięć.
Pięć dych ma, nie, Marek?
Zróbmy zdjęcie dzieciom wyślij.
Ma pięć dych.
Oczywiście, tak?
Masz tu.
Ma pięć dych jak chuj.
Kurwa, nie leżał nawet koło pięciu dych.
Cicho, kiedyś na pewno będzie miał.
Patrz, jak pięknie wcięł.
No.
Tutaj takie jazie macie?
To, to, to jest popierdółka, nie killer, no.
No to jest chuj nie jaś.
No, patrzcie na mnie.
Ale piękniejszy.
No, no.
Schowaj paluchy.
Ale on by chodził, kurwa, na start.
Jak pojebany, no. Koniec. Wypuść to gówno. Wypuść to gówno.
Kurwa! Chcę jeszcze szczupaka i jesiotra.
Nie ma problemu, jesteś następny.